Witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny komputer dla widza, trzeci już w tym tygodniu. Prawie że gotowy do wysyłki, prawie, bo muszę zabezpieczyć go piankami, aby w całości dojechał, a droga będzie długa, bo z Wielkiej Brytanii do Polski. Budżet 4000 zł, oczywiście z wysyłką i z moją pracą, i za tą kasę dobrałem następujące podzespoły. Obudowa Silverstone Raven 5. Jest recenzja tej obudowy na moim kanale, także dam tutaj odnośnik, adnotację w górnym rogu, abyście mogli sobie zerknąć na recenzję, jeżeli jesteście zainteresowani. Bardzo przewiewna skrzynka. Tutaj w tym przypadku akurat nie mamy zainstalowanego żadnego wentylatora wyciągającego na górze, ponieważ klient posiada swój własny 120 mm podświetlany na niebiesko. Także temperatury uzyska jeszcze lepsze, aniżeli ja w przypadku tych testów, które u siebie robiłem. Za chwilkę o nich powiem. I obudowa, no albo się może podobać, albo nie, natomiast najważniejsza sprawa, że podoba się ona klientowi. Moim zdaniem całkiem fajna, wyróżniająca się spośród tłumu skrzynka. Płyta główna być może nie jakaś hi-fi, bo MSI H97 PC Mate, także nie mamy dopisku gaming, nie mamy plus 10 do lansu. Natomiast płyta posiada większe rzeczy, które potrzebujemy, czyli m.in. wewnętrzne wyjście USB 3.0 na przedni panel obudowy, w tym przypadku górny panel obudowy. Również płyta posiada jeszcze dodatkowo dwa wyjścia, czy też wejścia USB 3.0 na tylnym panelu. W zupełności moim zdaniem to wystarcza. Pamięci 2 razy 4 GB Fury od Kingstona HyperX, dokładnie 1600 MHz. Procesor i5 4690K podkręcony, bo ta płyta umożliwia overclocking, mimo że jest to płyta dość budżetowa. 4,4 GHz z napięciem 1,23 V, temperatury na chłodzeniu Phanteks PHTC14S, bodajże taki jest jego symbol, z wentylatorem Cooler Mastera Silencio FP, ponieważ ten oryginalny był naprawdę dość głośny, dawał się we znaki. Także temperaturki pod Intel Burn testem, czyli takie, jakich nie uzyskacie na co dzień, 87 stopni Celsjusza. Podczas renderingu nie przekraczały 70, a podczas gier około 64-65 stopni. Także naprawdę bardzo przyzwoicie, a będzie jeszcze lepiej, jak mówię, bo będzie na górze zainstalowany dodatkowy wentylator. Karta graficzna, tutaj jest to R9 280X od MSI, tym razem z dopiskiem gaming. Na tej karcie spokojnie pogracie w każdą grę praktycznie Full HD bez problemu. Gry wymaksowane. Oczywiście nie mówię, że wszędzie uda się włączyć jakieś wygładzanie, bo są gry, które zabijają karty 3 razy droższe od tej. Zasilacz 530 W Smart SE od Thermaltake'a, semi-modularny. W tej cenie naprawdę dość dobry wybór i fajny wybór. Tutaj szkoda, że ma czerwone końcówki, a nie niebieskie, ale trudno się mówi. Dysk na dane Seagate 1 TB, tutaj w tej klatce na dyski po lewej stronie zainstalowany i na tylnym trayu od płyty głównej jest SSD Crucial MX100, 128 GB. System jest to Windows 7 Professional.
Wszystko jest oczywiście już poinstalowane łącznie z sterownikami, przetestowany jest komputer, sprawdzony na stabilność zarówno i karty graficznej, czy wszystko jest ok, i oczywiście procesora. Także tyle, jeżeli chodzi o ten sprzęcik. Linki wszystkie do podzespołów znajdziecie w opisie tego filmiku, linki do porównywarek, także możecie sobie zerknąć, jak macie ochotę. Jeżeli chcecie u mnie złożyć komputer, również linka znajdziecie w opisie filmu, jak to zrobić i co trzeba zrobić, żeby można było u mnie ten komputer zamówić. Ode mnie tyle, ja Wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, hej!